Jeden Chobits, a trzy wersje. Od lewej stare polskie wydanie, następnie nowe polskie wydanie i wydanie angielskie w twardej oprawie. Tak wygląda to z boku. Wydanie nasze polskie w miękkiej oprawie jest niższe niż te w twardej angielskie. Jeżeli chodzi o plecki, no to nasze mają grafikę, te stare wydanie nawet ma opis, o czym to jest, natomiast zobaczmy, jak to wygląda w środku. I tutaj zwróćcie uwagę, że stylistyka nazw sklepów jest kompletnie inna w naszym wydaniu, a w wydaniu angielskim. I mój faworyt, czyli czerń. I tutaj chodzi o te właśnie lepsze materiały źródłowe. Zobaczcie, w wydaniu angielskim to jest po prostu czarne. O, i tutaj też możemy to zobaczyć, że zupełnie inaczej jest podejście do ujęcia tej czerni w tym wydaniu. Tak wygląda to bez obwoluty. I na końcu polskiego wydania mamy te dodatkowe kartki, aby liczba stron po prostu się zgadzała. Natomiast w angielskim jedyne, co jest dobre, to takie ciekawostki tłumaczeniowe i kawałek ilustracji z artbooka. No ale przecież ten artbook też u nas wyszedł. Dajcie mi znać, czy macie w planach postawić na nową wersję Chobitsa. Moim zdaniem jest naprawdę godna i polecam. Miłego dnia, cześć!